Sportowa Arena, Paweł Leśny, witam Państwa, zapraszam na wydarzenia sportowe. Drugiej porażki z rzędu doznały szczypiornistki Młynów Stoisław Koszalin. Lepszy od naszej ekipy okazał się lider Superligi Zagłębie Lubin. Popularne Miedziowe wygrały trzydzieści dwa do dwudziestu. Starcia pomiędzy tymi ekipami zawsze dostarczały sporych emocji. Koszalinianki po zaskakującej porażce z Ruchem Chorzów chciały się zrehabilitować w kolejnym meczu. Choć zespół koszaliński po trzech minutach prowadził dwa do jednego, to kolejne minuty przebiegały pod dyktando Zagłębia. Goście zdobyli dziesięć bramek z rzędu. Na przerwę zespoły schodziły przy wyniku piętnaście do ośmiu dla Miedziowych. Na początku drugiej części Zagłębie zdobyło pięć kolejnych bramek i losy rywalizacji były rozstrzygnięte. Zespół z Lubina do końca kontrolował przebieg spotkania i ostatecznie wygrał trzydzieści dwa do dwudziestu. Najskuteczniejsza w naszym zespole Anna Mączka zdobyła sześć bramek. Panie trener, trzeba powiedzieć, że tutaj od początku do końca w zasadzie mecz był pod waszą kontrolą i od początku do końca bawiliście się chyba tym spotkaniem.
Zdecydowanie tak. Dosyć szybko uzyskaliśmy wysokie prowadzenie i, i ten mecz do końca był nasz. Kwestią chyba tylko było utrzymanie koncentracji, jeżeli chodzi o te założenia przedmeczowe, i muszę tu pochwalić cały zespół, choć no, na środku dzisiaj Asia z Patrycją niesamowitą robotę zrobiły, jeżeli chodzi o, o jakość i wyłączenie obrotowej i wyłączenie rzutu z drugiej linii tych najgroźniejszych. Także bardzo się cieszymy z tego meczu na dobrym poziomie z naszej strony. Trzy punkty z trudnego terenu, trzy punkty ważne. No a przede wszystkim no, cały zespół zagrał, bardzo zespołowo zagraliśmy wiele akcji. Może martwią mnie bardziej te dwie kontuzje na koniec Patrycji Matieli i Ady Górnej, bo no, zapowiada się na dłużej.
Panie trenerze, no, sporo ból głowy chyba po takim spotkaniu.
No, zespół Zagłębia Lubin zagrał dzisiaj bardzo dobre spotkanie z nami. Byliśmy do tego meczu przygotowani. Mm, no ale no, no trzeba powiedzieć otwarcie i, i no, zagraliśmy słabiej, Zagłębie zagrało dobrze. Mieliśmy problem w ataku, w ataku pozy- pozycyjnym. Dalej będę powtarzał jak man, ma, mantrę, no, teraz nie mieliśmy skrzydłowych, yy, wcześniej nie było rozgrywających, cały czas tak, tak, mam takie wrażenie, że, że jedziemy z, y, trochę z piaskiem, z piaskiem w, w, w rowerze ten łańcuch jest i korba, nie? No to tam to tak, to tak trochę, trochę wygląda. Jak się rozpędzimy, to się coś, zawsze coś tam się takiego przytrafi. No.
No to trudno coś powiedzieć po takim, po takim meczu. Na pewno zespół walczył i chciał. To było, to, było to, to widać.
Po tej porażce Młyny mają w dorobku piętnaście punktów i zajmują piąte miejsce. W następnej kolejce zespół koszański zmierzy się na wyjeździe z Perłą Lublin. Dwunaste zwycięstwo z rzędu odnieśli koszykarze drugoligowego Żaka Koszalin. Pokonali na wyjeździe Trefla dwa Sopot sto dziewiętnaście do pięćdziesięciu trzech. Zespół koszański był zdecydowanym faworytem spotkania i od początku to potwierdzał. Żak po pierwszej kwarcie prowadził dwadzieścia sześć do siedmiu. Po wyrównanej drugiej partii koszalnianie błysnęli skutecznością w trzeciej. Zdobyli aż czterdzieści jeden punktów, tracąc trzynaście. Ostatnia część była już tylko formalnością i ostatecznie Żak wygrał sto dziewiętnaście do pięćdziesięciu trzech. Najskuteczniejsi w naszej drużynie Konrad Koziorowicz zdobył dwadzieścia punktów i siedemnaście Marcin Zarzeczny. Debiutujący w ekipie z naszego miasta Jakub Dłoniak zdobył piętnaście punktów, aż siedmiu zawodników gości zaliczyło podwójną zdobycz punktową. Ponadto wszyscy gracze Żaka zdobyli punkty. Po tej wygranej zespół koszański ma w dorobku dwadzieścia pięć oczek i zajmuje drugie miejsce. W najbliższą sobotę koszalnianie rozegrają pierwszy mecz w tym roku we własnej hali. Zmierzą się z Eneą Astorią Bydgoszcz. Piłkarze ręczni Gwardii Koszalin mają za sobą drugi sprawdzian formy przed rundą rewanżową w pierwszej lidze. Byli gospodarzami turnieju o Puchar Prezydenta Koszalina. Triumfatorem imprezy został G K S Żukowo. W zawodach wzięły udział cztery drużyny. Obok Gwardii G K S Żukowo, Tytani Wejherowo i Wybrzeże dwa Gdańsk. Rywalizacja rozpoczęła się od meczów półfinałowych. Gwardziści zmierzyli się z Wybrzeżem. Od początku koszalnianie zdominowali rywalizację i wygrali trzydzieści pięć do dwudziestu jeden. Dosyć młodzieżowa drużyna grała przeciwko wam, ale mimo wszystko kilka ciekawostek tutaj było rozegrane.
To jest bardzo silny zespół juniorski w swoich rozgrywkach. No na początku wyszliśmy mocno szkoleniowym składem. Widać, że trener dał na początku pograć zawodników, który, którzy spędzają mniej czasu na boisku normalnie w lidze. No na początku było troszeczkę to ciężko, no ze względu na, że ci zawodnicy właśnie nie są tak, tak mocno zgrani. No ale później no, wyszliśmy już w ten skład, który tam docelowy nasz jest i no, wynik się skończył taki, jak się skończył.
Dosyć specyficznie drużyna z Gdańska grała w defensywie, jeżeli chodzi o tą drugą część meczu, bardzo wysoko, praktycznie indywidualnie, indywidualne krycie. To też w jakiś sposób wam ustawia taktykę na, na rozgrywki ligowe.
Tak, no nie ukrywamy, że <clears throat> bardzo potrzebujemy grania z drużynami, które grają tak wysoko obroną trzy trzy, ponieważ właśnie w naszej lidze występuje zespół z Żukowa, który specjalizuje się w tej obronie i naprawdę dużo psują krwi w lidze innym drużynom i, i, i chcieliśmy właśnie to potraktować mocno szkoleniowo ten mecz.
W drugim starciu G K S pokonał Tytanów trzydzieści sześć do trzydziestu jeden. W finale zmierzył się Gwardia z G K S-em. Był to rewanż za finał turnieju sprzed tygodnia w Żukowie. Wówczas Gwardia była lepsza od G K S-u. Gwardziści dominowali do dwudziestej minuty. Później inicjatywę przejęli goście. Ekipa z Żukowa prowadziła nawet siedmioma bramkami. Ostatecznie zakończyło się na różnicy czterech trafień. G K S wygrał trzydzieści trzy do dwudziestu dziewięciu.
Turniej to jest jakby dla nas forma treningu przed drugą częścią, no przed drugą rundą. No jeśli chodzi o ten mecz, to myślę, że zagraliśmy bardzo dobrze. Byli, wszyscy byliśmy bardzo zajechani. Sami mieliśmy już dwa tygodnie okresu przygotowawczego. A jeśli chodzi o sam mecz, to no, biegaliśmy do przodu jak najwięcej, staraliśmy się twardo w obronie grać i wygraliśmy.
To spotkanie z, z zespołem z Żukowa na pewno na plus. E, można zaliczyć samą grę, tempo meczu. E, no jedynie może rozczarować wynik końcowy, e, ale pod, chciałem podkreślić, że to był mecz sparingowy, e, także chodziło też o to, żeby przetestować nowe schematy gry, nowych zawodników, e, żeby wszyscy jakby mieli okazję zgrać się ze sobą. E, także myślę, że z punktu szkoleniowego jest e, bardzo pozytywne to spotkanie. E, wyraziła trochę nieskuteczność nasza w ataku. Gdyby e, była lepsza, to myślę, że ten wynik mógłby zupełnie inaczej wyglądać. Ale tutaj gratulacje dla e, zespołu z Żukowa. Wzięli rewanż. Tydzień temu graliśmy na ich terenie. E, udało nam się wtedy wygrać. Dzisiaj niestety e, tutaj zespół z Żukowa wziął rewanż, także e, na pewno gratulacje, czapki z głów i spotkamy się w drugiej rundzie w lidze i na pewno, e, na pewno będzie ciekawe spotkanie, także e, to mogę zapewnić.
Najskuteczniejszy zawodnik Gwardii w tym turnieju to z dorobkiem jedenastu bramek Dawid Szczęściak. Trzecie miejsce w zawodach zajęli Tytani Wejherowo. Pokonali Wybrzeże dwa Gdańsk czterdzieści osiem do trzydziestu dwóch. Przed zespołem koszalińskim jeszcze jeden turniej. Weźmie udział w ósmym memoriale imienia Leona Wallenranda w Gdańsku. Rywalami naszej drużyny będą zespoły z Superligi Sandra Spa Pogoń Szczecin, M M T S Kwidzyn i Torus Wybrzeże Gdańsk. Piłkarze trzecioligowych drużyn z naszego miasta, Bałtyku i Gwardii, sprawdzili swoją formę w bezpośrednim starciu. Gwardziści wygrali jeden do zera. Obie ekipy zmierzyły się kilka dni wcześniej i padł remis cztery do czterech w kolejnym meczu. Obie drużyny zagrały zdecydowanie lepiej w obronie. Miały swoje okazje, ale padł tylko jeden gol. Trafienie w końcówce spotkania zaliczył Marcin Dubielewicz. Ostatecznie Gwardia wygrała jeden do zera. Panie trenerze, jak pan ocenia występ swojej drużyny dzisiaj?
No, założenie przed, przed meczem było takie, żeby przede wszystkim popracować po takim pierwszym, pierwszym cięższym tygodniu, można powiedzieć, od wznowienia treningów. Po części to założenie zostało zrealizowane, bo, bo mówię, przede wszystkim nam zależało na tym, żeby, żeby wybiegać, gdzieś tam starać się utrzymać mimo, mimo tych cięższych treningów w tym okresie, wytrzymać tempo, tempo meczu na, na takim dość wysokim poziomie i powiedzmy, że to, to założenie gdzieś tam po części udało się zrealizować, natomiast było zdecydowanie za mało, za mało z gry, za mało, mało sytuacji, za mało takich zalążków, żeby, żeby ta, ta, ta sytuacja bramkowa gdzieś tam powstała, także tego, tej piłkarskiej jakości było zdecydowanie za mało i, i, i tutaj z tego, z tego gdzieś tam no nie jesteśmy zadowoleni.
To nie jest tak, że tak po tym środowym sparingu gdzieś tam obie drużyny wyciągnęły wnioski, tam osiem bramek, tutaj w zasadzie bardzo skromnie, jeżeli chodzi o ofensywę.
Na pewno tak. No też, też ten mecz środowy był w takich warunkach, że, że ciężko się odnosić do niego i, i brać go jako jakikolwiek przykład, no bo, bo, bo spadło tyle śniegu, że, że, że to ciężko było nazwać jakimś, jakimś normalnym graniem w piłkę, ale, ale aczkolwiek na pewno mecz był zdecydowanie otwarty z jednej i z drugiej strony, dlatego też te, te bramki padły. No dzisiaj, jak było widać, i jedna, i druga drużyna była skupiona bardzo mocno na grze obronnej i tych sytuacji, tak jak z jednej, tak i z drugiej strony było jak na lekarstwo.
Jaki plan na ten tydzień?
Pracujemy dalej od, od, od momentu wznowienia treningów do końca praktycznie lutego planujemy trenować codziennie. W lutym przed nami krótkie zgrupowanie tutaj na miejscu. Także, także no praca, praca, jeszcze raz praca w tej chwili.
Panie trenerze, zadowolony z dzisiejszego sparingu?
Nie patrzę, czy zadowolony, tu chodzi bardziej o to, żeby, żeby poczuć tą grę, żeby mieć rytm meczowy w okresie przygotowawczym, żeby, żeby zawodnicy wbiegali, poczuli rywala, a, a udało się zagrać dwa ostatnio sparingi z trzecioligowym rywalem, który jest wyżej notowany od nas, więc, więc na pewno cieszę, że się doszło do, do skutku, doszły do skutku te mecze. A będziemy oceniać, czy, czy, czy jestem zadowolony, czy, czy drużyna jest zadowolona dopiero, dopiero w końcowym, w końcowej fazie przygotowań. Teraz, no mówię, no to jest początek dopiero i, i daleko bym by jakieś wysuwać daleko idące wnioski.
Sporo takich nowych twarzy w zespole, dużo młodzieży, także widać, że gdzieś tam taka rotacja się uskutecznia w zespole.
No tak jak przychodząc do klubu obraliśmy jedną i uważam słuszną drogę, jak, jakim powinno być w Polsce, że szkolenie młodzieży powinno być doceniane i dawanie szansy naszym zawodnikom polskim, a nie, a nie ściąganie, ściąganie z, czy z Polski, czy jak wyżej są kluby gdzieś tam z innych, z innych narodowości, innych narodowościowo zawodników. Uważam, że w Polsce jest dużo ciekawej młodzieży chcącej się rozwijać, tylko trzeba dać im szansę, żeby oni widzieli, że po coś to robią i, i, i jest na końcu tego, tej ich pracy jakaś nagroda.
Co do najbliższego tygodnia, jakie plany?
Najbliższy tydzień przygotowujemy się na własnych obiektach, na obiektach tutaj Z O S u, który odśnieżył nam dzisiaj już drugi raz murawę i trzeba też podziękować za, za, za współpracę na obiektach hali, na Gwardii.
W najbliższą sobotę obie ekipy rozegrają kolejne mecze sparingowe. Gwardia zmierzy się z drugoligową Bytowią Bytów, a Bałtyk podejmie Kotwicę Kołobrzeg. Oba mecze odbędą się na koszalińskim Euroboisku. To informacją kończymy dzisiejszą Sportową Arenę. Na kolejną zapraszam Państwa za tydzień w poniedziałek, początek o siedemnastej pięćdziesiąt. Do zobaczenia.